Witam na dzisiejszym odcinku GG Dropa. Będziemy sobie oczywiście tutaj kręcić skrzyneczki, jakieś bitewki też zrobimy i postaramy się oczywiście zrobić profit. I pamiętajcie, że tutaj w tym miejscu z kodem ZONY oczywiście jest 11% do doładowania. Jeśli się już zdecydujecie na grę i użyjecie mojego kodu, będę Wam za to bardzo wdzięczny i będzie mi niezmiernie miło. A na Barabasza, na Barabana dzisiejszy kod, a nie kręciłem dawno, więc mam za free. Co 3 dni jest za friko obkręcenie Barabana. Tutaj też macie bonusiki, ale kręcimy jeszcze raz i kod na dzisiejszy odcinek jest właśnie taki i będziecie mogli go znaleźć oczywiście w opisie filmu. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja do wygrania AWP Desert Hydra. Za każde wpłacone $5 z moim kodem ZONY, który daje 11% właśnie tutaj w tym miejscu, zyskujecie jeden ticket na udział w losowaniu AWP Desert Hydry. Już kiedyś robiliśmy podobne rzeczy i oczywiście każde $5 to jest jeden ticket, więc im więcej, tym większa szansa na wygranie. Losowanie oczywiście zrobię na jakimś odcinku. Także to tyle z informacji. Przechodzimy do kręcenia. Kręć, kręć, kręć. Tak, tak, tak. Jakaś paka ze skinkiem. Aha. Dobra, dobra. Co my sobie dzisiaj tutaj obczaimy pod jakiś fajny profit, a pokręcimy kilka tych chestów. Yellow Dog. Yellow Dog. Niech będzie na rozgrzeweczkę. I dobry digiel, sunsecik, chyba dużo wart. Mam dwa w ekwipunku, jest, dobra. Proficik. Dwa takie digle mam podobne. Właśnie o, Sunset i... To jest, aha, dobra, to są te same. 5-7 średnio, ale on też jest ok, jednak proficik. Dobrze, Yellow Dog oddaje. Co ja miałem powiedzieć? Jest taki, o, słabo. Dobra, strajki są średnie, 47. Co ja miałem powiedzieć? Że są podobne. Ja mam właśnie w ekwipunku i o, Tiger Tooth Bowie Knife. Elegancko, 292 dolki. To jest dobry początek. Na razie jest to dobry początek. Niestety kałaszek Asimov. Może jeszcze jakoś StatTrak odratuje. Niestety nie. Zwykły Asimov nam wyleciał. Mam wrażenie, że jak kręcę po jednej skrzynce, to proszę, w StatTraku 192 wtedy chyba kosztuje. 209, czyli mamy Blood in the Watera, StatTrak, ale field tested. Fajnie, fajnie. Jak mam wrażenie, że jak kręcę po jednej skrzynce, to wypadają mi lepsze itemki. Uuu, nie najgorzej. Mam to UMP, no chyba, okej, prawie zwróciło. A zobaczmy teraz 5 spinów za 650.
Okej, widzicie? Ajajaj. Kałach. Okej, i dwa stained glassy. No, po 5 coś mi nie idzie. Zobaczmy jeszcze raz po jednej. Okej. Proszę, dobrze. Chyba dużo, 249. Dobrze, dobra, kręcimy po jednej. Kręcimy po jednej, bo to chyba nas tutaj... Ojojoj, wulkanik był, fajnie oddał. Ile za wulkana? 95, a dobra, to jednak by oddał tak, no, coś by oddał. Coś by oddał, ale nie tyle, ile byśmy chcieli. Rękawiczki, elegancko. Chociaż handwrapsy ładnie wyglądają, też zależy jaka jakość. Field testedy, no to są w miarę znośne, ale od Minimal Weara naprawdę te rękawice robią robotę na tym CS-ie. Dobra, jest jakaś bitewka za 24, czyli za stówę. Okej. Średni dropik. Aha, bo to są po 3,5 dolka z skrzynki. Ale z takich też coś oczywiście może polecieć na profit. Chopper. Chopper. Nawet dużą cenę trzyma. Pamiętam, że kiedyś był, można było go kupić za jakieś grosiki. A tutaj dwa dolki. Nie wiem jaka jakość, ale w miarę git to wygląda. Oho, i Chopper w P90 StatTrak 2,19 dolca. Obrzyn, Apokalipto 5,14. No proszę. No proszę. I kolejny Apokalipto, ale niestety ten już to gorszy. I z bitewki sprofitowaliśmy. Nieznacznie, ale sprofitowaliśmy. Dobra, utworzymy jakąś własną bitewkę. Niech tu, o, Dogecoin. Zrobimy malejąco. Są te fajne skrzyneczki na bitwy za 240. Dobra, poczekamy chwilkę, aż ktoś wejdzie. O, proszę bardzo. Mamy zawodnika. Digielek i SMG P90 Asimov. Desert Eagle Code Red. Okay, tutaj też dla nas, ale nieznacznie. Kameleon to jest czerwony skin z jakiejś skrzyni, nie pamiętam z jakiej, ale wartościowo jest, no, nędzny. Jak na czerwonego skina jest nędzny. Niestety znowu dostajemy w plecy. Lit Museo, Muzoleum, nie wiem jak to się po polsku nazywa. Trzeci raz Bloodsport na moje nieszczęście, a po stronie przeciwnej Royal Paladin, średni skin swoją drogą. I teraz też Living in Color, niestety źle to wygląda. Battlestar, ok. No ale do nadrobienia jeszcze dużo dolców. Ta bitewka raczej będzie przegrana. Royal Paladynek średnio Ocean Drive. Fajny digiel i w przystępnej cenie. <laughs> Baskill.
Aż się prawie udusiłem, bo wy wiecie, jak ja bardzo nienawidzę tego skina. I Kill Confirmed na końcu. Ładny buścik, ale niestety. No dobra, robię taką samą bitewkę. Może teraz się odkujemy. Dało całkiem fajnie. Szkoda, że finalnie nie dla mnie, ale no cóż. Dobra. Czekamy sobie chwilę i wejdziemy może Sprouta teraz obkręcić kilka razy po jednej skrzyni, bo po jednej właśnie lepiej daje. Jakieś Magdzi... Aj nie, emeraldy niestety, nie wiem co to, 36 dolców. Średnio, średnio, jeśli mam być szczery. I tutaj Emerald Dragon dużo wart. To będzie profit? Nie, niestety nie. Ostatnio coś kojarzyłem jego cenę w okolicach 1000. Może tu po prostu jakość była nie tęga. I Monster Mashup też średnio nam tutaj poszło. Dobra, zobaczmy bitewkę. Mecha Industries. Kiedyś miałem w StatTraku pierwszy mój albo drugi czerwony skin dropnięty ze skrzyni i był w StatTraku. Wartość wtedy pamiętam 350. Całkiem, całkiem pokaźna suma. No i coś nam nie daje, coś nam nie daje. Chociaż ten Traitor w StatTraczku nawet dobra cena i teraz okręt wojenny, ok. Man o' War 35. Kurczę, ta AWP strasznie podrożała, to też jest mega OG. Raczej rzadko spotykany przedmiot w grze. Wygląda najgorzej. Fajnie jeszcze jakby miał scope'a pomalowanego i AWP Asimov. To nam daje soczystą przewagę teraz. 85 dolków. Hyperbeastik. Nawet git. Szkoda, że bez StatTraka. Living in Color. Delikatny trash. Okej, bitewka nasza. Tu raczej się nic nie zmieni. Elegancko. 408. 210. Bardzo dobry profit. Dobra, robimy taką samą. Idziemy jeszcze sobie obkręcać tego Yellow Doga. Yellow Dog. Bo to dobrze dawało. Dobrze dawało i okej. Blood in the Water. 209. Okej, ta skrzynia jest ciekawa. Więcej na właśnie pojedynczym otwieraniu zrobiłem profitów niż minusów. Stained Glass chyba na 0, z tego co pamiętam. Okej, słabsza jakość teraz nam wyleciała. Więc średniaweczka i mamy Desert Eagle'a Print Streama 57. Kurczę, no zapamiętałem cenę tego Deagle'a znacznie lepiej. Dobra, kolejna bitwa. Aha, jest za 240. Jak zrobiliśmy 408, no to i tak elegancko. Muzoleum to na pewno jest drop dla nas.
Ajajaj. No tutaj niestety wciry dostaliśmy, ale Neonoir myślałem, że będzie mniej wart, więc nie jest też najgorzej. Dragon Fire. Myślałem, że Dragon Brief. Dragon Fire się nazywa. KM-eczka, no niestety. Battlestar. Ale dobra, w StatTraku trochę tutaj uratował. Jeszcze jest wszystko do wyciągnięcia. Hyper Beaścik. I mamy 8 dolków różnicy. Znowu Hyper Beast. Znowu Hyper Beast. O, Man of War. Dobrze i chyba mamy przewagę, tak. Mamy przewagę i bitewka już się zwróciła, więc teraz wszystko, co poleci, to na plus, jeśli oczywiście uda nam się wygrać. Okej. Może być. Ważne, żeby był win. To jest najważniejsze w tym momencie. Oj, oj, oj. Jest. Delikatnie, ale jest. Sprzedajemy sobie wszystko i robimy nową bitewkę. Tak, dodamy sobie, nie, tą za 30. Ona jest taka ciekawa nawet. Okej, elegancko. Cold Blooded. I kolejny Cold Blooded za 77. To jest dobra oznaka. Ajajaj, tu jest chyba Mandy, Merndi. I Cold Blooded po stronie przeciwnej, więc już nam się troszeczkę, ujajaj, mniejsza przewaga na szczęście. Tutaj nie dostaliśmy mocno w ciry. Oj, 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 słabo. Ale Night Haste, okej, bo mi się Night Haste myli z takim diglem kobaltowym. Na pewno wiecie, o jakiego mi chodzi. Kobalt, a po prostu kobalt nazywa. Myślałem, że to jest to, a on w cenie dosyć wysoko się trzyma. No właśnie. No właśnie. No łeb w łeb. Tutaj każda skrzynka będzie ważna i niestety... O, AK Asimov za 55. Niefortunnie, niefortunnie. I Cold Blooded. Aj, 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 aj. No, tu niestety nie odratujemy tego. Nie odratujemy. Ładny profit. Ładny profit tej bitwy tutaj dla oponenta. Dobra, lecimy jeszcze taką samą. Może nam się poszczęści, a jak nie, to to 3 razy sztuka i w coś potem damy mocniejszego, no bo przecież 3 bitew z rzędu przegrać nie będzie można. Mandy, okej, na plus. Ale ogólnie z dwóch skrzynek bez profitu jest Cold Blooded i AK. Dobry drop dla obu panów.
Obrzynek średnio, ale 20 w StatTraku, ok. Kraken nawet zaskoczył. Nawet zaskoczył ten potwór. Kill confirmed, ok. No już się nam wszystko wyrównuje. Dobra, to nie jest najgorsze. 37 za Auga to jest dobra cena. Anodized Navy. Słaba MK. 46. A, bo to Hellfire, tylko że w jakiejś chyba jakości średniej, bo nie rozpoznałem tego skina na pierwszy rzut oka. I mój ulubiony dropik Cold Blooded. Bardzo często leci swoją drogą z tej skrzynki. I AK Asimov. To ładnie też nam podbije tutaj wartość bitewki. No raczej już nie przegram. Tu musiałaby jakaś dobra kosa chyba polecieć. Okej, 31, 46. I ostatni, okej, znowu ta emeczka i AK elegancko. 300, 653. No, wracamy na dobre tory, wracamy na dobre tory. Zrobimy jeszcze bitewkę taką podsumowującą. Dobra, no i teraz, kurczę, przydałoby się coś sprofitować. Golden Knife? Niech będzie. Będzie Golden Knife'ik. Niech będzie ten Yellow Dog. On jest dobry. I dopchamy sobie jeszcze takim dopychaczem. Cyk, cyk, cyk. No. Mamy jeszcze 2, 3, 2. A takiego filtr z teścika jednego sobie dziabniemy z zaskoczenia. I hand wrapsy, overprinty. Średnio, średnio, 290. Ajajaj. Oby nam teraz weszła ta bitewka, bo to jest ważne i te dwie pierwsze skrzynki są najważniejsze. Stiletto! Stiletto Case Hardened zaskoczył, szczerze mówiąc. USP. Stained Glass. To jest to, co mówiłem, że on jest dużo warty, jeśli wypadnie dobra jakość. I tutaj niestety będzie bitewka. Pomimo tych dwóch pierwszych skrzynek mocnych, w miarę się wszystko wyrównało. USP Kill Confirmed. Dobrze, dobrze, naprawdę dobrze. Lecimy jeszcze teraz trzy skrzynie. Ok. Średnio. Mało przewagi. Tutaj do ostatniej skrzynki będzie bitka. Ok. Sugar Rush. Dobrze. 43. No myślę, że to już będzie ciężko wypuścić prowadzenie. Elegancko. Elegancko. 1200. Sprzedaj wszystko. <laughs> No. Proficik delikatny, ale jest. No i co? Pamiętajcie, że tutaj w tym miejscu możecie oczywiście z kodem z zony sobie doładować 11%. Jeśli się zdecydujecie na grę, będzie mi bardzo miło. I pamiętajcie, że na Barabana kod macie w opisie. I też nowy system wleciał. Za każde doładowane 5 dolków leci do giveawaya wasz jakby jeden ticket i ja wtedy z tych ticketów rozlosuję skin o wartości 3000 dolarów. Takie coś jak było kiedyś, właśnie teraz też wraca. Także dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego.